Z Suwałk, podopieczny trenera Patryka Szyszko, wcześniej prezentujący Pancer Suwałki, stały bywalec gal Pałuska Kickboxing Night w Suwałkach na trzeciej edycji, przegrana z Owidiusem Dirdzysem na czwartej, zwycięstwo z Nikodemem Bigusem. Zaczynamy. Mateusz Brusiło, podopieczny Michała Turyńskiego z Fightera Wrocław, czerwony narożnik, niebieski to Szymon Dembowski. Wyższy Mateusz Brusiło, zawodnik z Wrocławia, który na Mistrzostwach Polski K1 w Ełku w 2020 roku zajął trzecie miejsce. Doszedł do półfinału, jedna wygrana walka, natomiast Dembowski w Ełku odpadł w niższej kategorii do 67 kg w pierwszej walce z Pawłem Józefowiczem, z późniejszym finalistą. Józefowicz, reprezentant Fightera Wrocław. No widzimy, że bardzo dobrze radzi sobie przyciśnięty do narożnika Mateusz Brusiło. Starał się tam wywrzeć presję Dembowski, ale zebrał parę ciosów. Teraz to zawodnik z Wrocławia. Świetny cios pod prawy łokieć i duże kłopoty Dembowskiego. Cały czas teraz na wstecznym zawodnik z Suwałk. Świetne kolano, kolejne kolano bardzo dobre w wykonaniu Brusiły. No tutaj mamy pierwsze liczenie. No, przyjął tak z 5 mocnych kolan na tułów fighter z Alfy. Może kontynuować, a więc walczymy dalej. Przypominam, pierwsza runda, pierwsza klasowy pojedynek na warszawskiej Grandzie 68. No, próbuje odpowiadać ciosami sierpowymi Dembowski, natomiast dalej szedł do przodu z technikami ręcznymi, ale także z kolanami Mateusz Brusiło. Będziemy mieli chwilę przerwy, trzeba poprawić tam kask. Przypominam, że zawodnicy biją się w 12-uncjowych rękawicach, oczywiście kaski, oczywiście ochraniacze na nogi, na golenie i na stopy. I cały czas tutaj Mateusz Brusiło w ofensywie. Teraz zmiana tempa, odszedł parę kroków do przodu, gdy chciał odpowiedzieć Dembowski. No Dembowski musi teraz gonić wynik, ponieważ był liczony w tej rundzie. Bardzo dobra pierwsza runda, przede wszystkim w wykonaniu reprezentanta Fightera Wrocław Mateusza Brusiły. Widzimy, Michał Turyński udziela wskazówek swojemu podopiecznemu. Michał Turyński, który ostatni raz widziany był w ringu, a właściwie w klatce na gali FEN 30 jesienią. No, natomiast Brusiło zawodowo, jak już wspominałem, rywalizował także jesienią na Piaseczno Fight Night.
Tam niestety nie udało się zdobyć pasa Polskiego Związku Kickboxingu Zawodowego, tytułu Mistrza Polski. No i zaczynamy rundę numer 2. I Brusiło od razu lewy, prawy, prawy doszedł do głowy. Kolana naprawdę robiły świetną robotę w pierwszej rundzie u wrocławianina. Stara się takimi kopnięciami także kręcić stara się Dembowski, żeby jak najbardziej zaskoczyć rywala takimi nieprzewidywalnymi, nieszablonowymi technikami. Ale cały czas środek ringu jest dla Brusiły. Trafił teraz prawą ręką, którą zaczął akcję. Próbował gdzieś jeszcze zmieścić kolano. Trafił teraz znowu akcja zaczęta prawym. No tutaj kilka naprawdę już mocnych ciosów przyjął Dembowski i może być zaraz liczenie. Już słania się na nogach, jest podłączony fighter z Suwałk i drugie liczenie. Bardzo dobra decyzja sędziego ringowego. No i czekamy. Czy zostanie dopuszczony do walki w ogóle zawodnik z Alfy Suwałki? Tak, a więc walczymy dalej. No ale wydaje mi się, że tu naprawdę już niewiele trzeba. Brusile, świetny ten podbródek, jeszcze jeden podbródek i <laughs> no aż tam wywrócił się fighter z Wrocławia, a zawodnik fightera Wrocław i drugi knockdown w drugiej rundzie, a więc koniec. Nie został dopuszczony do dalszej rywalizacji Szymon Dembowski, a więc no Mateusz Brusiło wraca w wielkim stylu, naprawdę świetny pojedynek na dzisiejszych zawodach. Duża robota w pierwszej rundzie kolanami, ale także już w pierwszej rundzie kolanami, natomiast w drugiej rundzie już techniki ręczne. Udało się wywrzeć na tyle presję, tak zepchnąć Dembowskiego do głębokiej defensywy, że udało się posłać przeciwnika na deski, a więc jeszcze raz to powiem, świetny występ dzisiaj Mateusza Brusiły, zawodnika Fightera Wrocław.
Pojedynek 12. Klasa C, 70 kg.